Pamiętasz? jeden zero z Legią?
No pewnie. sześćdziesiąta pierwsza minuta, hot. Na tamtą bramkę.
Jak Holz, jak Matys.
No hot, na bank.
To co, zakład?
Bo to co zwykle?
Oto co zwykle plus karne dla kobiety.
Panowie, co wy tu robicie? Zaraz trening się zaczyna.
A tak wspominamy sobie stare czasy.
No, kiedyś to było.
Kiedyś to będzie, ale musicie nam w tym pomóc.
Pamiętasz jak dziewięć trzy, dziewięć cztery, Stomil na szczeblach kariery, czytaj pierwsza liga wita. Stadion w szwach pęka i nie jedna drużyna na kolanach klęka przed nami.
A może pamiętasz, kto w dwutysięcznym roku strzelił bramkę na jeden zero w meczu z Legią?
No akurat wczoraj oglądałem to na Retro Stomil. sześćdziesiąta pierwsza minuta, Matys na tamtą bramkę strzelił.
Gratuluję. To karnet dla żony na którą trybunę? Nie masz tam trochę tego węgla z Haleksu?